Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, subskrypcja, dzwonek, like, opis, ankieta, czasami i zapraszam do filmu. Cześć, tutaj Price i dzisiaj zagramy w GTA San Andreas 11 odcinek. Dlaczego nie ma kamerki? Jak pamiętacie, jest jak zawsze u mnie jest ciemno, robię ten odcinek na zapas.
I made that.
Jak zawsze wiem, że tak się nie robi, bo z tego powodu, że jak to powiedzieć, nie ma wtedy chęci do życia, no i itp. I nie chce się robić tych odcinków, ale to ja robię te odcinki, więc <laughs> dobra. Robię ten odcinek drugi raz, bo zapomniałem włączyć mikrofonu. Jeszcze raz się upewnię, tak mam włączony. Nie wiem, czy tam coś się zjebało w środku, dobra. Co ja miałem? <clears throat> Pewnie teraz jest lepszy głos, przynajmniej mam nadzieję. Jak będą szumy takie, że nie da się po prostu oglądać, to po prostu będę musiał odszumić w Audacity. I tyle. <clears throat> A ogólnie, dlaczego w tamtejszym odcinku się tak jakby psuł głos i był taki trochę nienaturalny? Wyłączyłem opcję standardową z systemu Windows, tłumienie zakłóceń czy jakoś tak. I teraz przez to mogą być większe szumy, ale dzięki temu jest lepszy głos po prostu. I mam nadzieję, że w tym odcinku nie będzie tak, że jak się zmutuje ten mikrofon,
Slow down, idiot!
to będzie takie coś, że po prostu na początku będzie takie trochę słaby głos czy coś takiego. Dlatego zrobię to od razu tu i jak będzie to znowu, to oznacza, że coś tam z mikrofonem już jest nie tak, a nie z moim systemem. Ale mam nadzieję, że to po prostu z moim systemem będę miał downa po prostu. Więc zrobimy takie coś.
Where I'm from, you got to practice.
I na początku tutaj był taki słaby głos, albo dalej jest słaby głos. Jeszcze tego nie wiem. No i to się okaże już na odcinku. No. Ale mam nadzieję, że tego już nie ma, a jak będzie, to po prostu będę musiał na początku tak mniej, w ogóle nie mówić. No najwyżej po prostu. I ogólnie w następnym odcinku, czy coś takiego, może coś takiego, dowiecie się, co zrobiłem znowu z tym mikrofonem, ale to już nie jest na jego złe, ale to jest dobre akurat.
I told him chill out, and then I broke his arm.
Dobra, do OG Loca. Wyłącz mikrofon.
Hey, excuse me. Loc around here?
What? Who? You want fries with that?
Loc. Is he available for communication?
Who? Loc?
Man.
Oh, you mean Jeffrey. <laughs> Yeah, our appliance technician called in sick, so Jeff, Loc, he got promoted.
So?
So? He's out back cleaning the fryer.
Idealna robota.
Hey, what up, Loc?
CJ, what's up, homie? Hey, my shit's so tight right now, it's about to bust.
So you happy now, homie?
Happy? Man, hell no. I can't take this shit much longer. Man, I'm an artist. I'd rather be inside. Man, I can't get it there for nothing. Motherfuckers always want to keep a nigga down. And that CPO, Mad Dog's manager, is putting on me real heavy, man. He covering my style for real.
Heavy? Man, he 5'3".
But that fool's strong. Man, we gotta take him out. He done blackballed me, man. I can't get in the game no way. I told you, I'm an artist, a communicator, and nobody can even hear my message. He going around telling everybody I'm whack.
Well, he obviously ain't heard your new shit. That shit is outrageous.
That's what I'm talking about, man. Down with a frown, on the tail, a sad clown.
<laughs> All right, so what you want me to do?
I want you to take that motherfucker out.
Kill him?
Well, I ain't mean date him. Listen, he gonna be attending some award ceremony, and that's the only time he leaves dog side.
No dobra. <clears throat> Idziemy zabić pewnego fagasa Mad Doga. Ale nie zrobię tego. Ale mi się kurde chce już spoilernąć. Ale nie zrobię tego. Będę dobry dla swoich widzów. Może nareszcie będą mnie subskrybować. <laughs> Nie no. Ech, kurde. No dajcie sobie. <laughs> Nie wiem. Dobra, ja skończę to pierdolenie. Kto tam dzwoni? No kurwa mać. Zawsze miałem przy tej misji, że ktoś do mnie dzwonił i kurde nikt nie dzwonił. Bo tak. Bo się po prostu coś psuło. Czekajcie, ja odstawię mikrofon trochę, bo żeby lepiej coś widać.
Guilt has ruined my life.
To mi...
Piss a bitch off.
Kurwa mać. Sukogini.
Watch the road.
Ah. Ten PC, kurwa mać. Jebany taksówkarz. Chuj ci w dupę.
Gotta work out.
A ja mam uszkodzić.
Hey, what the fuck are you playing at?
You got scraps, huh, bitch?
Kurwa mi zjebała co armor.
You wanna fight a
Chciałem po dobremu, ale... Jak oni mnie zabiją zaraz, no. Co za debilizm.
You punk ass popo bitches!
Czego naprawić? Czego naprawić, kurwa? Żebyście się nie zesrali. Kurwa.
Straight mad now, fool.
Fuck you, bitch. O nie! Jeżeli ja będę musiał mieć cały czas naprawionego, to się zabije, no. To tu. Tu.
Hey, fool, you sleeping or something?
Mam nadzieję, że policja nie będzie mnie już gonić. Ale jest zjebany jestem. Tutaj się nie naprawia, tu się tuninguje.
Your back yeah, just
No przynajmniej znika policja.
I like GTA Taxi.
Fuck you, bitch. Dobra, tutaj się naprawia. I my. Za stówę. Mam nadzieję, że nie stłukłem. Nie, mój motorek. A nie, to był jego. Wait, <laughs> nie wiem. Już nie wiem, tylko kogo to był motorek. Dobra, jedziemy na to spotkanie, tak? No dobra. O jeb, skręt, kurde. O Jezus Maria. Parkowanie równoległe. Twoja stara to idiot, kurde, jakiś NPC do mnie, kurde, podjeżdża. Znaczy wiecie. Wiecie w jaki sposób. Dobra. Powinienem wziąć jego ubrania.
Hey, we kept you. Come on, we need to go and pick up the bus.
Dobra.
Congratulations on your award. You must be thrilled.
Yeah. I like to thank my fans, my mama, and my dealer.
Hold position in the middle of the motorcade until we get to the award show. Stick close and let's roll.
Dobra.
Kurde jebane. I muszę ja tak jechać. Pojebało kogoś? Co ten policjant stoi na środku drogi?
Keep frosty, guys.
A, bo ten, dobra, git. To mi się nie doładował elementy. Idealnie. No jest zbyt idealnie, ale dobra. <laughs> Jaka głupia muzyka.
Hey, man, take me back to Dog's mansion.
Not today, asshole. Today, we taking the scenic route via the bottom of the ocean.
<laughs> Kutasy schowany. A to co się drze? Kurde.
Security team, the principal is being kidnapped. Rescue him at all costs.
Hehe, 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 hehe.
Who the fuck are you? Where's my usual driver? Unlock this fucking door. I can't fucking swim, you fucking psycho.
Zdechu. Nie umie?
Ah, so I've heard.
What you want, fool? Money? I got bitches.
Serio?
Loads of fine bitches. Take them. They'll do anything you want. You want a record contract? Man, I can make any fool a superstar. I know people in...
Shut up!
Powinieneś do tej suki to powiedzieć. Nie no, nie, że obrażam kobiety czy coś. Ale to jego dziwka jest prawdopodobnie. <laughs> Zdychaj. O, idealnie rower. O Jezus Maria. Sorry, że się wydarłem, ale zapomniałem. Czekajcie. O, myślałem, że zapomniałem włączyć mikrofon. Zapomniałem o stoperze. Tak. Jak zawsze. Dobra, to tak ze... Ile misji? Dwie od misje. Bo chciałem powiedzieć dwie misje na odcinek. To znaczy to zależy. Jak krótka misja to mogą mi być nawet i 10. Ale żeby zmieścili się w formacie 20-25 minut.
Hey, fuck you, man.
Dobra, wyciszam się.
And I don't care what you heard. I ain't nobody's ass technician, bitch.
Hey, what's up, Lo?
Technician ain't gangster. That's what's up.
I heard that.
Listen, Carl, if I'm going back to a cell, I want to have a big party first. This may be my last chance to get heard.
Okay, so what's the plan?
Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds bombastic fantastic.
All right, so what you want me to do?
I want you to get ready for the party and get some girls, man.
Okay.
Get some real fly girls, you know what I'm saying?
Yeah.
The ones in the bikinis and shit in the videos.
Uh-huh. Ah, that's what I'm talking about.
<laughs> I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families like Moses, only keeping it real.
You said it.
<laughs> You know what I'm saying?
Wydaje mi się, że Loc to jest taki... Aha, no. Czemu? Ja chcę to afro. Dobra. Między czym? Nie wiem, nie pamiętam. Ja lubię to afro. Czemu? Kto do mnie dzwoni?
Hey, CJ, word up, G.
Hey, Lo.
This party is jumping. We got a gang of crazy-ass bitches in the house. You coming over, homie?
I don't know, man. I had some plans tonight.
But we had a big disaster. I won't be rapping. My mic's broken.
Ah, okay. I'm gonna come over right now, then.
Dobra.
It's a tough neighborhood.
Wypier papier. <laughs> Idealna wymówka. Jak na <laughs> dziewięciolatka, nie wiem. No, powiem wam tak, ja lubię policyjne stafy. Zawsze są lepsze od tych zwykłych. Znaczy nie zawsze, bo tutaj energia jest najlepszym
Drive like a little bitch.
motorem, czy coś takiego. O Jezus, tam było takie dobre auto. A właśnie, wojna gangów.
This is just like immersion therapy.
Ho. No dobra, no, niech będzie ta wojna gangów, bo akurat nie jest aż taka długa. A będzie przynajmniej tytuł na odcinek. No dobra, wiem. No. Ktoś się tam rozjebał po prawej wcześniej. Okej. Dobra. Wchodzimy do Ammunition. Mam 4,5 tysiąca.
I got everything a real patriot could want.
Ciekawe, czy na coś mnie stać. Czekajcie. Kamizelka for sure. Z tym stanem życia.
Best not to mention where you got that, okay?
Mogę się wyleczyć też? Za chuja. SMG jest dobre. Ty stać.
If the cops ask, you didn't get it here, okay?
Okej. <clears throat> No oczywiście, że nie przyjdę do ciebie, jeżeli ten... Policja do mnie przyjdzie, czy coś takiego.
Take it, hold it, love it.
Przecież i tak, kurde, jesteś...
The wars are coming, you hear?
You wasn't... Czekajcie. Ammunition. You wasn't coming here. Czekaj. Co to ma być? Przecież, kurde, Ammunition chyba jest po to, żeby sprzedawać broń. Co tu ma? Co tu się stało? Ale się zesrałem. Myślałem, że jakaś bomba atomowa czy coś spadła. A wiem, że są mody, ale nie zainstalowałem żadnego. Tam, jak to się nazywa? Przecież on chyba ma papiery na to. No nie wiem. No, nie wiem dlaczego. On tak gada. Należący do Ballas. No dobra. No to tu.
What block you from? Hey, you need
Fuck you, bitches. Kurwa, ale ja jestem chujowy w strzelaniu. Dobra.
Give me them chips.
A długo to mi nie starczą te, jeżeli oni nie będą mieli broni.
You in it for lunch, huh?
Dobra. A Jezus, ale to jest chujowe, dobra.
Give me that grip.
Oh, you can't fade no OG.
Biorę tak. <laughs> Prawie ten. Doszli do mnie.
Hey, I'll have that now.
Dobra. Pierwsza fala za nami. No pewnie wszystkie fale przetrwam. Gdzie są następni? Pewnie za mną, tak. Bo tak to działa, jak jest się właśnie na takiej wojnie do... Ten, kurwa, chciałem powiedzieć wojny domowej.
What you think next?
Wojnie gangów, to po prostu respią się za wami ten. Ballasie, co nie? No w prawdziwym życiu, tak mówię. Zawsze się tam respią. Kurwy jebane. Dwa. No, wreszcie.
This all you giving me?
Dobra, ile mam na pistolecie? Kurwa, nie umiem liczyć. 30, 40, dobra, łatwo.
You want to get bust on?
45. A w SMG już prawie nic. Jak zawsze. Ty.
Dobra. Serio już mi się udało?
Send them ducats over here.
No kurde, przez cutscenkę mi się zaraz wyłączy. No i fajnie. Ja już to wiem. Cichaj. Ale dobra, dla was widzów możecie sobie tam poczytać. Na tym że znajdziesz już członków swojego gangu. Okej. Ten odcinek będzie nudny. Przez te cutscenki. No wiem, wiem. No na czerwono itp. Dobrze, że ta karetka nie miała w sobie bomby atomowej, bo przez te cutscenki by tutaj wybuchło wszystko. Co ja pierdolę? <laughs> Dobra.
Tenpenny set me up.
Że co? Dlaczego ten penning wyrobił?
You want to get smoked?
No i wygrałem.
Hey, is that any real bud? Guess it's true, you can't take it with you.
Dobra. Wiecie co? Nie wiem, ile jest czasu, bo zapomniałem ten zobaczyć. Znaczy, wiecie, o co chodzi. No i...
Out!
O Jezus Maria. Pojadę sobie do domu. No ja skończę odcinek, no niestety. Ale tak bywa, no. Przynajmniej macie 3 odcinki pod rząd? No jeden to był unboxing. Ale tak, 3 odcinki pod rząd, jeżeli liczyć z unboxingiem. No to macie wygodę, jeżeli będzie. Akurat zmontuję. Dobra, czekajcie, bo chcę tak wystrzelić, żeby to się połamało. Połamało. Rozwaliło. Dobra, idealnie. Normalnie jakbym autem, to bym się wywrócił za 4 razy. I bym wybuchł. O Jezus Maria. <gasps> $60. <laughs> Dobra, wjeżdżaj tym motorem. No i co? No chyba kończymy na dzisiaj odcinek. Wait. A, kurwa mać. Mogę tam wejść.
Where you off to in such a hurry, baby?
Ale jebać, nie chce mi się.
Dobra, dzisiaj będziemy kręcić się na rowerze z bączkami. W następnym odcinku będzie Biba. <laughs> Co Turballas robi? Fuck you, bitch. Zdychaj.
Hey, it's a dirty job, but somebody gotta do it.
Dobra. Jeżeli wam się spodobał odcinek, zalajkujcie, zasubskrybujcie i skomentujcie. Do zobaczenia. Elo.